Cześć, witaj na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nauczę Cię, jak robić oczka prawe na drutach. To jeden z podstawowych ściegów w dzierganiu, a opanowanie go otworzy Ci drogę do tworzenia wielu projektów, od szalików po swetry. Taki sweterek mam dzisiaj na sobie. Ten sweterek został właśnie zrobiony z tej włóczki, na której dzisiaj pokażę Ci, jak robić prawe oczka. Od czego zaczynamy? Zacznijmy od przygotowania oczywiście drutów, włóczki. Jeżeli masz już nabraną odpowiednią ilość oczek na drut, możemy przejść do robienia oczek prawych. Trzymaj druty w obu dłoniach, nić z tyłu robótki. Ja zawsze pierwsze oczko przekładam na lewy drut. Dlaczego go przekładam i nie przerabiam? Po to, by brzeg robótki był ładny i równy. Trzymaj druty w obu dłoniach, tak żeby włóczka była z tyłu robótki. Przełóż prawy drut przez pierwsze oczko na lewym drucie. Ale zanim przełożysz, to spójrz, jak trzymam nić. Owijam na palec wskazujący i tymi trzema palcami tutaj sobie przytrzymuję całą robótkę. Poćwicz to tak, żeby stabilnie sobie tą włóczkę trzymać. Jeżeli ona Ci się zsuwa, to sobie ją popraw i trzymaj. Ja pierwsze oczko zawsze zsuwam, wbijam się w środek tutaj oczka i zsuwam go z tego drutu. Dlaczego to robię? Dlatego, żeby ten brzeg był równy i żeby się potem dobrze zszywał. Jak już zsunęłam pierwsze oczko, to przystępujemy do przerobienia swojego pierwszego oczka prawego. Wbijamy się prawym drutem tutaj w to oczko. Zobaczcie, to oczko składa się z dwóch nóżek. Tu ma pierwszą, drugą nóżkę. Ta druga nóżka jest taka wystająca delikatnie, jakby była z tyłu, więc wbijam się, nawijam na drut i zsuwam oczko na prawy drut. I jeszcze raz. Wbijam się tutaj w to oczko, nawijam włóczkę na prawy drut, przeciągam przez oczko i zsuwam z lewego drutu na prawy. I jeszcze raz. Wbijam się w to oczko tutaj, nawijam na prawy drut, przeciągam i zsuwam. I jeszcze raz. Wbijam się tutaj, zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Nawijam, zsuwam. Wbijam się, nawijam na prawy drut, zsuwam. I jeszcze raz. Tu jest prawe oczko, zobaczcie. Wbijam, Nawijam na prawy drut i zsuwam to oczko. Nie zaciągajcie mocno tych oczek, żeby Wam się potem dobrze te oczka, rzędy następne przerabiały. Jeśli Wam się tu zsuwa nić z palca, to sobie ją poprawcie w międzyczasie, trzymając te druty, żeby się nie zsunęły oczka. I jeszcze raz. Wbijam, nawijam i zsuwam. Wbijam się tu w oczko, nawijam i zsuwam. I powtarzaj te kroki do kolejnego oczka na drucie, aż skończysz cały rząd. Pamiętaj, że oczka prawe są podstawą wielu wzorów. Warto je dobrze opanować, więc ćwicz, aż będziesz sprawnie je przerabiać. Pamiętaj, że praktyka czyni mistrza. Więc jeśli na początku coś Ci nie wychodzi, to się nie zrażaj, ćwicz dalej. A jeśli ten film Ci się podobał, nie zapomnij o subskrypcji, by nie przegapić kolejnych poradników o dzierganiu. Powodzenia!